Na wniosek burmistrza Kartuz Rada Miejska w Kartuzach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje się tytuł honorowego obywatela Kartuz Wolfgangowi Amadeuszowi Nolte, burmistrzowi Duderstadt. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodnictwem Rady Miejskiej w Kartuzach. I paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Na dole podpis przewodniczącego Rady.
Prosimy o zajęcie miejsca.
Heute eine sehr bewegende Stunde gewesen.
Dla mnie dzisiejszy moment stał się bardzo poruszającą godziną, chwilą.
Das, was Sie in Musik, in Worte und in den äußeren Rahmen gekleidet haben, hat mich beschämt.
To, co tutaj zostało przedstawione w muzyce oraz cała oprawa i cała uroczystość, która się tu odbyła, bardzo mnie poruszyła i wzruszyła.
Geehrt und beschämt deshalb, weil diese Ehre mir niemals allein zukommt, sondern diese Ehre einer Ehrenbürgerschaft dieser großartigen Stadt, diese Ehre gehört vielen.
Pan burmistrz chciałby powiedzieć, że to go poruszyło, zaszczyciło, ale troszkę też zawstydziło, ponieważ on uważa, że nie tylko on tutaj powinien stać, ale to wszystko, co się zdarzyło, to praca i przyjaźń wielu ludzi, którzy także mieli bardzo wielki wpływ.
Ich sage mein Danke stellvertretend an den deutsch-polnischen Freundeskreis. Ich sage das Danke an den Stadtrat der Stadt Duderstadt, der damals einstimmig die Partnerschaft beschlossen hat und dabei stellvertretend, lieber Ehrenbürgermeister, lieber Lothar, an dich. Ich sage das Danke aber an alle anderen, die die Freundschaft im Alltag gelebt haben. Danke an die Schulen, an die Kindergärten, an die Vereine, an die Verbände, an die sozialen und karitativen Einrichtungen. Sie tun mir leid.
Pan burmistrz chciałby podziękować tutaj wszystkim i stoi jako człowiek, który przekazuje tylko te podziękowania w imieniu tych wszystkich, którzy się przyłożyli do tej przyjaźni, do tego partnerstwa, dla wszystkich władz, dla wszystkich ludzi, którzy się angażowali w partnerstwo, dla miasta Duderstadt, dla miasta Kartuzy, dla władz, dla pomocy socjalnej, dla dzieci, dla młodzieży, którzy całe swoje serce wkładają w to, żeby ta przyjaźń nadal tak kwitła.
Bürgermeister Golunski hat schon viele Persönlichkeiten, viele Vereinigungen eingebunden und darauf darf ich mich auch beziehen. Also die Ehre, die ich heute entgegengenommen habe, die gehört all denen, die über zwanzig Jahre in der Partnerschaft gearbeitet haben und noch arbeiten. Euch ein Dankeschön.
I pan burmistrz jeszcze raz dziękuję wszystkim za to odznaczenie, które on otrzymuje. Chciałby jeszcze raz powiedzieć dziękuję bardzo wszystkim ludziom, którzy bardzo zaangażowali się w tę współpracę i przyjaźń.
Vielleicht darf ich spontan noch einige wenige Gedanken anfügen. Wenn in diesen Tagen an die Daten vom ersten September neununddreißig bis zum achten Mai fünfundvierzig mahnend erinnert wird, dann ist es ein Geschenk des Himmels, dass wir in dieser Zeit den zwanzigsten Geburtstag unserer Partnerschaft feiern können.
Pan burmistrz chciałby wspomnieć, takich kilka myśli przytoczyć, które teraz mu się nasuwają. I powiedział, że jeżeli wspominamy pierwszego września trzydziestego dziewiątego i później ósmego maja czterdziestego piątego, to musimy powiedzieć, że otrzymaliśmy prezent z nieba, że y, stworzyliśmy dwudziestoletnią współpracę i przyjaźń.